Ej, mogę autograf? Co to za zbiorowisko? No? Co to za zbiorowisko? No. Mój kolega. Wypierdalać. No.
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do? When Sheriff John Brown come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do? Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were
Hej, cześć, siemano, ja jestem Teru, a to już jest piąty odcinek z PYLife, a dziś ze mną jest oczywiście mój najlepszy kolega z PYLife, czyli Mielosz.
Siemanko.
A dziś pokażemy jego ulepszonego pojazd, czyli Sultana. Z hydrauliką oczywiście. No to dobra, no to gdzie, Mielo, jedziemy? Dawaj na ten tutaj wyścig. Znaczy nie wiem, jak to nazwać, na test szybkości czy jak coś.
Może na piw-paw, co?
No to dawaj, dawaj. O, jak pięknie.
Albo w sumie blisko jest, to można się przejechać.
No. Ej, ile Infernus tak kosztuje? Bo ja tak nigdy cen nie widziałem jego.
Z 900.
O, w pizdę. No to dużo.
No, ale moim zdaniem ja bym Turismo kupował. Turismo jest moim zdaniem.
No, ja widziałem Turismo 700 tysięcy, takie ulepszone. Dość nowe. O. Wiesz, że ja mam 60 FPS-ów, czyli full FPS-ów, przy jeszcze takim rozmyciu radialnym. O, teraz mnie zlagowało na przykład. Dobra, no to dawaj może, ej, może pokażemy wojsko, co? Bo tak nikt wojska nie pokazywał.
Akademia?
No.
Nie, wiesz co, wolę się to nie. Albo w sumie.
No dawaj, tam w prawo, nie?
Mhm.
O, patrz.
Chciałem pozdrowić właśnie Hasa. Ze względu na to, iż odszedłem niedawno od nich. Po prostu nie miałem czasu na ćwiczenia, ćwiczenia mają, nie mam czasu. Także pozdrawiam was i jak znajdę czas, zgłoszę się do was.
No. Dobra, co teraz robimy? A, idziemy do tego. Dobra, idziemy. <clears throat> No, biegnij.
Wejdź przez drugie drzwi.
Mhm. A, to jest ten, dobra. I ty jesteś na drugim końcu, tak?
Mhm.
Dobra. Peluzik.
O, w pizdę. Nie zauważyłem cię. Aha, to na hita idzie. Idę.
Mhm.
Aha, dobra, bo ja nigdy w to nie grałem, wiesz? Coś tam słyszałem o tym, ale... Ej, ale to ja tam lecę od razu, nie? Ale bez sensu troszkę. Czekaj.
Tak troszkę, ale pobawić się można.
No. Ale mogłoby respić w tym budynku, nie? To dawaj na przechowanie, bo ja tam jestem, wiesz? O, dawaj po dachu, jestem zajęty.
No co, odeszłeś?
No dedłem.
Lol, to chyba się zbugowało coś. Ja nigdy nie dodałem.
Aha.
Znaczy, jak dodałem, to się odradzałem tylko budynku właśnie.
A ja właśnie się odrodziłem przy kopalni pojazdów Las Venturas, nie?
Nie wiem, o co chodzi.
Pist. A, mam nowego skina, a to już od poprzedniego odcinka. Więc takiego mam. Z jakiego to jest gangu? Skin.
To nie wiem. Bulldog ma takiego.
Ale nie, mi chodzi o gang w San Andreas w ogóle, nie? To są te gangi San Fierro, nie? A dokładnie jak się nazywają, to nie wiem.
No też nie
Co? O, czekaj, typkowi popcham samochodzik. Albo zrobię takiego, albo nie, dobra. Bo jeszcze potem będzie sapa, że Teru pcha samochody. Hihi.
wiem. A samochody go?
<laughs> Ale Teru nie lubi w dupę.
Ja nie wiem.
Teru lubi dawać w dupę. Pamiętajcie. Teru lubi dawać tylko w dupę. Od Rudego dla No Limit. Samochodzik. O, fuck. A ile way kosztuje?
Sprzedałem.
No tak, a ile kosztuje? O, siema, stój, stój. Ej, czekaj, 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 czekaj. Ja sobie postoję. Czekaj, F7. To... 6. F7. No, dawaj, jedź. Dawaj, jedź.
Cześć, pobawię.
Popis musi być. Na dzielnicy, nie?
A.
Biedak w kraju. Bogaty w necie. Heh. Wymyśliłem. Fajne. A to Banshee mi się w ogóle nie podoba. Tak ci powiem. Tamto z tyłu. Mielo. Będziesz tak teraz telepał tym samochodem. Dawaj, jedź. Będę tańczył na samochodzie. Będą mi hajsy płacić. Ulala.
O. Ale ja pięknie tańczę. Żeby mnie... Ty, panie, spadnę chyba. <laughs> Ło! Ło, panie. Zabiłem, padłem. <laughs> Ops. <laughs> O kurde. No, siema. Znowu padłem. Uff. Jestem przy wejściu. Wychodzę z wyjścia, Jezus. No, No typek mnie by zabił prawie. Ej, gdzie ty, panie? Panie? No tutaj, stój! Płacisz.
No łeb sypłacie, nie ulicy.
Albo report. A, niech sobie pisze, chyba przypadkiem w niego wjechałeś, nie? Jechałeś bardzo dobrze.
No tak, tylko że on stoi na ulicy, to co mam robić?
No właśnie, stał na ulicy, więc dobra. A, dobra, walić takich. Będziemy się tam... Dawaj na komisariat, pokażemy komisariat od środka.
Ty pokażesz.
Mhm, to ja pokażę.
Ja mandaty opłacę.
Tia. Ty wariacie.
Mam miałem upłacić, a zderzak sobie rozwaliłem.
Ech, dobra. Ej, jak się wiesz, jak się wyłącza te Nie. To co jest na samej górze, te powiadomienia o kupnie, że na przykład sprzedam to i to?
Nie da się, chyba nie da się.
Pewnie jakoś się da, ale ja nie wiem pod jaką komendą, muszę się admina zapytać. No tu nie możemy wejść, nie? Tu mamy wszystko, tam mamy prysznic. Tu macie informacje, hajsy sobie możemy zarabiać jak chcecie. Reputację oczywiście na plusie musicie mieć, zdać egzamin w urzędzie Las Venturas na przykład.
Gantz sobie zapłacił 116 mandatów. Znaczy euro, 116 za mandaty.
To ja swoją perełką miałem więcej, ha, ha.
Chciałem pozdrowić MW, jak mwaxi.pl. Liczę, że on nas też pozdrowi.
No, na pewno będzie nas oglądał. No pewnie jak dam PlayYourLife, Mwaxi jest fajny, nie? No to chyba da lajka. Czekaj, ej, dlaczego jak piszę wale, nie wali? A, bo nie mogę tylko tego zrobić tutaj. Żal.
Wciśnij wale 2.
Słucham?
Wale 2.
Czekaj. Wysiać. F7. Wale 2. O, je! Mogę walić sobie. Dobra, G. I F7. Chcę wyłączyć. No to dawaj jedź i tak weź tak tańcz tym samochodem.
Nie, bo wyląduje na...
A. <laughs> I taki chuj ci nie odpali, nie? Foch. Mam nadzieję, że ludzi nie wkurza to.
A, zderzak działa.
No bo czasem się naprawia, wiesz? Mam nadzieję, że ludzi nie denerwuje to, że ja czasem przeklinam, ponieważ jestem niekulturalny.
Kultowe.
Niekulturalny.
Kultowe.
Uff. A kisz ma to. Co to? A, dyskoteka. A, tam. Co ty robisz?
Jedziemy, tutaj musimy tę dupę jakąś znaleźć.
Co musi... Co?
Musimy ci jakąś fajną dupę znaleźć.
Ale ja jestem gejem. <laughs>
<laughs> Cisza. Ja nie wnikam, kim ty jesteś.
Taki <laughs> w klatce, nie? Chodź tu. Ej, what the fuck, gdzie to się wchodzi? Ej, gdzie to się... What the fuck? Ej, co jest? A, dobra, tak, lol.
Serio gejem jesteś?
Nie no, żartuję. Bo ja muszę się wypromować. Gimper mówi, że jest gejem i się wypromował, to ja też chcę. <laughs> Dobra, to było chujowe, ja pierdzielę. Dobra, to było chujowe, nieźle. Dobra, nic nie mówiłem. To się wytnie, to się wytnie. Gdzieś ty spierdolił. A, tam. Fu. A nie, to nie ty. No gdzie ty jesteś? Halo? <laughs> Kurwo. <laughs> Ja pierdolę. Ej, dawaj, stój. Ej, weź tak podskocz bardzo wysoko, a ja tak pod auto wejdę, tylko C kliknę. Tak wysoko. Wyżej.
Czy to nie jest ten...
Ale też się tak raz skoczyłeś bardzo wysoko, żebym się tak pod ten wlazł.
Czy?
A czekaj, a wezmę tak. Weź trochę podjedź, F7, wezmę tylko i leżę. I F7. No i dawaj, tak trochę podjedź i... Nie, nie da rady tak.
Czy?
Chyba nie da rady. O, czekaj. A pod... Nie, nie wejdę tak. Dobra.
Minimalnie.
No właśnie, właśnie. O. Mamy to nagrane, mamy to na piśmie. Dobra, nie ma czasu na pytania, nie? Jedziemy. Jeszcze takie 4 osiemnastki dać piosenkę, nie?
Doda się.
No to bądź przez 10 sekund chwilę cicho i tak jedź. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, już. <laughs> Spoczko.
Jeszcze.
<laughs> Spoko. Dobra, zobaczę na mapę, gdzie sobie może... Dawaj San Fierro, bo my tak zbytnio tam nie jeździmy. I pojedziemy sobie do San Fierro, do klubu. Nie, nie do klubu. Na lotniskowiec. Znaczy lotnisko, znaczy, sorki.
Tak troszkę Teru jest nieogarnięty w tym odcinku.
Ale jesteś niemiły. Czekaj, show, hu... Kurde.
Show up?
Nie! <laughs> Ej, ty dawaj, weź tak, umiałbyś tak rozpędzony i tak skoczyć i przez motor przeskoczyć? Dałbyś radę? Bo tam był motor. I tak rozpędzony i spróbuj.
Nie ma.
Ciekawe, jakby to wyglądało. To ja bym dał to na początku odcinku, nie? Te takie fajne scenki na początek bym dał na przykład o to. No to żeś kurwa podskoczył. <laughs> O, w pizdę.
Ojej.
O, dobra. O, pięknie. Dobra, pierdziel go. A energię chyba nie można mieć, nie? Tylko administratorzy mogą mieć.
Co?
No, energię. 500.
Nie, nie wiem. Mnie to tam wisi. Pojedziemy do mecha szybko.
Mhm, dawaj. O, ja pierdolę. Sorry. Oh. Wiesz, co dzisiaj miałem w szkole? Pani od historii mieliśmy takie coś tam, coś tam o władzy, nie?
Mhm.
Że ja miałem koronować kobietę, nie? To ja stałem, a jedna taka moja koleżanka stanęła koło mnie.
Koronowało cię.
Nie, nie, nie. Ja stałem, ja ją koronowałem, że ona stała koło mojego fiuta i to wyglądało, jak ona by go trzymała i waliła mi konia, nie?
No to pozdro.
No, ale to zajebiście wyglądało. Szkoda, że koledzy jeszcze zdjęcia nie zrobili, to zajebiste było.
No także u nas macie szczere tematy.
No. Dzisiaj rano tego z Mieloszem waliliśmy konia.
Mów za siebie, wstań o 12:30.
Oglądamy te same... No. Właśnie. O, <laughs> kurde, żem się uderzył w brzuch. <laughs> Ale mam skojarzenie.
No jest.
Czekaj. Ej, będę hamem takim. Urgh.
Zostaw, nic nie rób. Zostaw.
Nie bój się, nic złego nie zrobię. Chyba. Chyba w miejscu publicznym można. Chyba. <laughs>
Nie będziesz sikał nikomu na maskę.
A ja już nie lubię. Ja już tego nie lubię.
Stań do mnie na maskę.
Uff, uff, uff. What the fuck? On ma rękę w jajach i nie mogę... Ej, jak to wygląda? <laughs> Nie. A było tak fajnie. Chwila relaksu. Pyc, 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 pyc. Panie! Panie! A, wsiadaj. Ha, drzwi. No kurde, panie. Ej, to ja do tyłu siadam za to. Mhm. Ech, bardzo śmieszne.
Ja jeszcze początka... Kurde, co ja pieprzę.
Początkujących.
Nie, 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 pamiętam początki tego serwera, jak tam ta straż pożarna przyjechała właśnie do tego mechanika. To jeszcze stary mechanik był, pamiętam. Jeszcze te stare skrypty, ta...
A ja nie pamiętam, jak wyglądał stary mechanik.
No po prostu tam był taki mechanik jak San Andreas, te mechy. Jak w San Fierro. Takie stare mechaniki ze starego San Andreas.
Nie pamiętam.
Czekaj. O. Dobra. O, czekaj, włączę F7 znowu. Dobra, dawaj, coś musimy ciekawego zrobić. To jedziemy do SF. I... O, w pizda, żeś przypierdol.
Czekaj, czekaj. Nick jego dawaj.
Nie, ale ja nie widzę. Ja nie widzę. No szybko. Jest...
Grzewus.
Ale to jest sapt. Grzwoz.pl. Zostałeś ukarany w Wale 2. No. No.
Zostaw mnie, bo ci coś zrobię.
Lisz moje jaja, kurwo. Ile płacę? O. <laughs> Ty! Ej! Pozdrawiam, coś go pojebało na tym motorze. Szlugo, czy chuj wie jak. On pisał, o, Szugo, Żugoba, czy jak to się nazywa? Tego. On chyba ogląda moje filmy, bo ja go pamiętam. Nagrywamy. No, nagrywamy. Więc bardzo przepraszam was. Dobra. Zapłacił ci 150?
Dobra. Sprawa została załatwiona. Zapłacił mi 110, więcej nie miał.
Ale biedak.
Ale dzięki, chociaż tyle dał, bo niektórzy w ogóle nie dali.
Ej, fajnie to wygląda, taki stary, opuszczony sultan, nie? Tak przypierdolony wszędzie. Jezus, ja tak brzydko przeklinam, moja mamusia jeszcze mnie będzie oglądać i będzie przypał. Na dzielni, nie? Ale wiocha.
Mam pomysł.
Co?
Na każde przeklnięcie dodajesz Power Rangers Go.
No. Ej, ej, dawaj Maciek!
Nie, zostaw go, on jest ode mnie z gangu, on będzie później pierdzielił głupoty. A, ja jestem nieogarnięty, a muszę się zachowywać teraz.
Aha, dobra. Musisz być grzeczny. Bo powiem twojej mamie, że jesteś niewychowany i...
Stał na miodzie?
Co?
Nie. Pozdrawiam Maćka.
Maciek z klanu. Ty ja.
To co ty na to? Za każdy twój wulgaryzm wstawiasz Power Rangers.
Ale jaki Power Ranger, że mam po prostu... Nie rozumiem, jak mam, ale jak?
Są takie głosy nieraz, że...
Mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza. Bo mnie coś licencja mnie coś łapie, a przecież mam oryginalny Windows, nie wiem, nieważne. Ło w piździu! O my god, ale cię teraz logowało w pizdę.
<laughs> O kurde. Dobra.
30k, co by kupić? Piszcie w komentarzach chłopki, co kupić.
A za co?
Mam dosłownie 28k.
O, nie wiem.
Co kupować? Może stadion?
Ale laguje, łopanie. O, taki właśnie był mechanik wtedy, podobny. Ech, ja to nagrywam, a ty mu przywaliłeś właśnie w tył tamtemu typkowi, nie?
Oj tam, nie pisząc. Dobra, to zrobimy malutkie cięcie.
Już kolejny raz. Siema. Witam was po krótkiej przerwie. Jesteśmy na górze Montchiliard i właśnie kończymy nasz już kolejny odcinek z PYLiFe'a. A teraz pokażemy wam scenkę, jak sobie zjeżdżamy z Montchiliard. Go, go, Mielosz. No, troszkę Mielosz się bawił samochodzikiem. A, kto bogatemu zabrodzi? Zabrodzi. <laughs> O, dam muzyczkę jeszcze takie. O, obróć pojazd. Ej, nie, o, obróciłem? Czy nie trzeba było? Mielo, halo. Dobra, jeśli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, bo to mnie oczywiście motywuje do dalszej mojej działalności na YouTubie.
Siema.
No, siema. No to siema.